Cześć, z tej strony Ania z mamasize. W dzisiejszym materiale chciałabym Wam przedstawić jedną z dwóch butelek przekazanych mi przez firmę NUK do przetestowania. Mówię tutaj o tej butelce do karmienia mlekiem z serii Nature Sense. W pierwszej kolejności chciałabym zwrócić Waszą uwagę na różnicę pomiędzy tymi butelkami. To jest ta nowa butelka, którą otrzymałam do przetestowania. To jest butelka, którą być może, jeżeli widzieliście moje wcześniejsze materiały, to na pewno widzieliście butelkę tego typu właśnie w tych materiałach. Ta wyższa i chudsza butelka to jest butelka, którą no, kupiłam wcześniej w ramach karmienia Izy. To jest butelka, od razu tylko wyjaśnię, one są obie świeżo wyjęte ze sterylizatora, więc stąd też tutaj ten lekki szrom na tych butelkach. Jeżeli porównamy sobie kształt smoczka starego i nowego Nuka, to tutaj jak widzicie z profilu faktycznie te smoczki niewiele się różnią. Czyli jeżeli wasze dziecko wcześniej korzystało z butelek tej firmy i zaakceptowało te butelki, to spokojnie możecie skorzystać z tej nowszej wersji i nie będzie tutaj prawdopodobnie żadnej różnicy, jeżeli chodzi o sam sposób karmienia dziecka. A jeżeli używacie butelek do karmienia, to na pewno wiecie i zauważyliście to już, że no, dzieci mają swoje indywidualne preferencje. No i tak jest w większości przypadków, że jeżeli dziecko już sobie jakąś tam firmę upatrzy jako jedyną najfajniejszą na świecie, no to już przy niej wtedy zostajemy, no bo po prostu dziecko może mieć kłopot z dobrym nakarmieniem się innymi butelkami. W przypadku tutaj przesiadki na Nature Sense w Nuku nie będzie tego problemu, dlatego że końcówka smoczka jest dokładnie taka sama. Różnica w budowie smoczka jest widoczna, jeżeli chodzi o jego podstawę. No wyraźnie w tej nowej butelce ten smoczek jest o wiele szerszy u nasady. I to, słuchajcie, tak naprawdę jest doskonałe rozwiązanie, jeżeli karmimy systemem przemiennym, ponieważ w takim systemie bardzo nam zależy na tym, żeby dziecko no, nie odzwyczaiło się od piersi na rzecz butelki i na rzecz smoczka. Dlatego jeżeli mamy butelkę, która jest no, bardziej zbliżona do kształtu naturalnej kobiecej piersi, to oczywiście będzie łatwiej zachować dziecko na, no, na tym karmieniu naturalnym jak najdłużej. Butelka jest oczywiście antykolkowa, o czym no, świadczy tutaj ten otwór do odpływu powietrza, który mamy umieszczony tutaj na pierwszym planie. Jeżeli już jesteśmy przy temacie smoczka, to chciałabym zwrócić Waszą uwagę na pewne elementy, które wyraźnie wyróżniają tę butelkę na tle innych butelek nie tylko firmy NUK, ale również innych producentów. Mówię tutaj konkretnie o tej części smoczka, czyli tej tutaj takiej matowej. Musicie wiedzieć, że ta część, tutaj właśnie ta, ona jest o wiele wrażliwsza na dotyk, ona jest no, miękka, jest bardziej giętka niż cała reszta smoczka, dzięki czemu dziecko tak naprawdę o wiele łatwiej może no, wydobyć płyn z tej butelki. Mówiąc krótko, ta część smoczka pozwala butelce lepiej reagować na te delikatne ruchy ust dziecka w trakcie ssania mleka. Dodatkowo tutaj jak się przyjrzycie, to tutaj na samej górze widzicie, że tutaj są takie małe otworki. Bo słuchajcie, w tej butelce nie ma jednej konkretnej dziury w smoczku, przez którą leci płyn, ale tutaj tych otworów jest kilka. To są takie właśnie mniejsze, mniejsze dziurki. To stwarza taki efekt mocno zbliżony do karmienia naturalnego. Ponieważ Wspomniałam Wam wcześniej o tym, że jeżeli zabieramy taką butelkę w podróż, no to oczywiście zależy nam na tym, żeby utrzymać jak najlepszą higienę smoczka, co też no nie zawsze na spacerze czy w podróży jest takie łatwe, dlatego u mnie ta konkretna butelka ma dodatkowy plus za to, że ma specjalnie skonstruowany kapsel do tego właśnie, żeby ten smoczek się no nie wyginał, nie zniszczył ani nie pobrudził. E, tutaj zobaczcie, w kapslu na samej górze jest taki otwór. O, tutaj mówię o tym. Chodzi o to, że jeżeli nałożymy kapsel na butelkę, to y, tutaj jest odpowiednie wybrzuszenie właśnie dedykowane temu smoczkowi. Chodzi o to, że jeżeli smoczek już faktycznie ma taką konstrukcję z tymi dziurkami, z tym dodatkowym miękkim pokryciem, no to oczywiście chcemy, żeby ten smoczek no, zachował swoje właściwości mechaniczne i nie chcemy go w żaden sposób wyginać ani zniszczyć. Dlatego też tutaj taki kapsel jest naprawdę bardzo fajną funkcją. No i jeszcze na koniec powiem Wam co nieco, jeżeli chodzi o samą podziałkę w butelce. No tradycyjnie tutaj NUK ma ode mnie plus. Jeżeli oglądaliście wcześniejsze materiały, to wiecie, że ja lubię, jeżeli podziałki są co trzydzieści mililitrów. Tutaj też jak najbardziej tak jest. Jest tak do wartości dwieście czterdzieści mililitrów. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest oczywiście wartość skierowana pod kątem mleka modyfikowanego, ponieważ mleko modyfikowane robimy z porcji co trzydzieści mililitrów, bo na trzydzieści mililitrów wody sypiemy jedną miarkę mleka. I ta butelka ma maksymalną pojemność dwieście sześćdziesiąt mililitrów, czyli mówiąc krótko, w momencie kiedy mamy już dziecko takie większe trochę, czyli to jest tak od roku wzwyż, no to wtedy przeciętnie przygotowujemy mu porcję mleka z dwustu czterdziestu mililitrów wody. Jak dosypiemy te osiem miarek mleka modyfikowanego, wtedy tak akurat mniej więcej wychodzi nam dwieście sześćdziesiąt mililitrów płynu. I do takiej pojemności właśnie ta butelka jest dostosowana. Także tutaj oczywiście plus za to, że no, podziałka jest zrobiona praktycznie, w razie czego jeżeli no, mamy akurat kłopoty z koncentracją, to na pewno się nie pogubimy, jeżeli chodzi tam o wyliczanie tych kresek. No i dzięki temu jest nam na szybko dużo łatwiej przygotować porcję posiłku.
Podsumowując, NUK kolejny raz nas nie zawiódł. Firma wyprodukowała naprawdę bardzo fajną butelkę, bardzo praktyczną, duży plus właśnie za tą specjalną konstrukcję smoczka. Ja ze swojej strony polecam ją szczególnie w takich przypadkach, kiedy karmimy naprzemiennie, no i chcemy jak najdłużej no, pozostawić dziecko na piersi. Jeżeli chcemy, żeby się dziecko nie przyzwyczaiło za bardzo do samej butelki, a nie odzwyczaiło od piersi, to jak najbardziej ta butelka na pewno Was w tym wspomoże. Z mojej strony na chwilę obecną to wszystko. Jeżeli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam oczywiście do subskrypcji oraz na bloga w w w kropka mamasize kropka p l. Cześć!